Że to urządzenie, które jest lekko niepozorne, też może być bardzo, bardzo skuteczne.
Jest komfortowo?
To zobaczcie.
Lepiej niż przez głowę.
To zobaczcie. To jest w ogóle najtrudniejsze miejsce do rozcięcia. O. Widzicie, jak poszedł materiał.
Ale
Zobaczcie szczególnie ten pierwszy moment.
Ale skąd ty to wiesz? Jakieś rozmowy wcześniej.
Tu masz zamek, tu masz zamek. Tu już dalej nie pojedziesz. Ale pewnie rękaw byś chciał rozciąć, żeby...
Manszety też pewno nie wszystkie.
No nie.
Fajnie.
Niedobrze, nie?
Bo ja tam od EEZYCUTu chcę zacząć.
Teraz musimy to pokleić do obiadu.
Tak, tak, tak.
Ja w tym
Oj, to nie ten suchy, co miałem dać do tego. Musisz, o, widzisz, złapać. Widzisz, jak pięknie się tnie? A spróbuj, zobacz, bo tu jest najtrudniejsze miejsce. Spróbuj sobie, wiesz, z tym materiałem go po prostu wyciągnąć.
Nie sądziłem, że te blaszaki tak dobrze wychodzą.
Co?
Nie sądziłem, że te blaszaki wychodzą.
Ten? A, ten, to jest bardzo, bardzo.
Delikatnie wyglądają.
Tak, mogę ci poprosić, odwróć się na drugą stronę. Odwróć się, żebyś sobie spróbował tego, wiesz, że rozciąć, tak, tak, że jakby przejść przez to, bo to jest najtrudniejsze, żeby przejść przez... Ale zobaczcie, jak takie niepozorne w sumie urządzenie.
Notabene poza użyciem czysto nurkowym, ja osobiście rekomenduję Wam trzymanie czegoś takiego w samochodzie. To czasami jest znane pod pojęciem nóż do pasów
Nóż do pasów.
Pasy, tak, dokładnie.
bezpieczeństwa. Ja mam w każdym z moich samochodów mam to przylepione, żeby w sytuacji, w której trzeba będzie komuś pomóc
Nóż ratowniczy.
Co ty robisz?
i go wyciągnąć z samochodu kluczem, przeciąć pasy bezpieczeństwa.
Ale powiem wam, że z urządzeń nurkowych, które poznałem, ten EEZYCUT jest absolutnie najskuteczniejszym urządzeniem, jeżeli chodzi o właśnie rozcinanie. Wszystkie te takie haki do sieci czy coś, one po prostu słabo się...
Właśnie tylko na kaptur uważaj, bo tutaj ma kaptur własny.
Co ważne, on ma wymienne ostrza.
Musisz manszetę złapać.
On ma wymienne ostrza i no, zawsze można sobie co jakiś czas je...
Tutaj spróbuj pod kątem jakimś ustawić sobie, wiesz?
Czy to się do sieci też nadaje?
Tak.
Tak.
Siatkę to tak.
Bardzo różne linie, różnej grubości.
O.
O, sorry, szerkiet.
O matko, poszła muza. A nie, to tylko kaptur.
Nie, tylko kaptur.
Czekaj,
<laughs> Ale jak nie lubisz, to ten. Można przyszyć albo tam. Na guziczki.
będę miał nową bluzę.
Mhm.
Zaletą urządzenia jest to też, że trudno nim sobie zrobić krzywdę.
Tak.
Bo już nam się palce.
No dobra, to jeszcze chciałbym, żebyście... Dobra, Piotrek, możesz...
To jest
Musiało.
Szelki też możemy odciąć.
Wszystko, co chcesz, możesz.
Pan ma duże przerwy, to ma dużo rękami, już wiesz, to się...
Trochę po nogach.
Chcecie sobie też spróbować wy? Jak się tnie tym?
W sensie teraz ciuchy, tak?
Honorata?
Honorata, możecie pociąć go do końca.
Stanął.
Ale mówimy Honorata tylko i wyłącznie o słowach.
Budki dawaj to. Kto chce spróbować jeszcze?
Hej, daj masterzy.
No, chcecie? Dominik, chcesz spróbować? Jak to...
Zacznij gumiaka.
Ach.
Rżnij gumiaka.
Mahonia.
Kolega z kursa. Piotrek, chcesz spróbować sam siebie?
Jakaś tu szelka mi przeszkadza.
Odetnijcie mu szelkę.
Tylko jakbyście tego biwelwa nie ucięli, to było...
Możecie mu odciąć szelkę, bo go ciągnie w rękę. O, lepiej?
O, teraz go.
A patrzcie, jak kalosz się poddaje.
Dominik jak podszedł do tego.
Czy EEZYCUT nie będzie do wymiany miał ostrza?
Honorata, tnij, tnij.
No, tak pięknie go pod noże.
Ale jak się przestraszył, jak Honorata podeszła.
Na wszelki wypadek wolę się upewnić, co
Trzeba było się upewnić całe ciało.
Że nawet materiału na łatwo nie będzie.
Rozumiem, że podpadłeś.
Za późno wstał dzisiaj.
Już mu bardziej nic nie obcinę. Chcesz sobie buty wziąć na pamiątkę?
Chyba ci się zimno teraz zaczęło robić, co?
Tak trochę, wiesz, trochę jest zimno.
Przeciąg masz.
Wieje, tak?
Coś mi gdzieś puszcza ten komfort.
Cieknie?
Tak zostać prościnany, że wystarczy, tylko wstaniesz. Tak O!
A, o, aż dym poleciał.
Dobrze, dobrze. I co?
O.
Daję radę?
O.
No tak, bo ja zapomniałem powiedzieć, że on był natalkowany do tego. No dobra, czyli widzicie, że wykorzystanie takich
Dużą fotę teraz ładną.
urządzeń, tak.
O, te gumowe.